Patrzcie, jakiego koteczka znaleźliśmy.
Pierdyknął sobie komara.
Tutaj. Hej, dzień dobry, mamy 14 lipca już. Ja przychodzę z kolejnym filmikiem, ponieważ spodobało mi się nagrywanie tego. I minął dosłownie tydzień od tamtego chyba? Nawet nie. I ja tutaj wracam, więc pozdro. Mamy dzisiaj poniedziałek, 7 rano. Ja idę do lekarza, ale tylko się umówić na wizytę, bo chciałbym iść do dermatologa. A nie chcę płacić. Więc trzeba iść na NFZ, trzeba się umówić na wizytę, żeby wziąć skierowanie. Tak. Idę jeszcze zapytać o moją receptę na moją, a bo nawet tu chyba nie mówiłem, na moją szczepionkę na coś tam na kleszcze, już nie pamiętam na co to jest, to już było z 2 miesiące temu. Ja już nawet nie wiem, gdzie ona jest, więc muszę tylko poszukać i zapytać o cenę, bo obawiam się, że to może być kurczę drogie. Kurczę. Ten tydzień też jest w miarę taki, czy ważny? Nie wiem, czy mogę tak powiedzieć, ale w piątek idziemy, w sumie w czwartek dowiaduję się, czy dostałem się na studia, a w piątek idę zanieść papiery. Także tak, oczywiście będziecie tu razem ze mną, ponieważ nie wiem, co z tego będzie. Zapraszam. Hello, wróciłem, poszło szybko, sprawnie. I umówiłem się na dzisiaj jeszcze na 13:20, więc mam trochę czasu. Idę na 11 do fryzjera, więc akurat wrócę. Ogarnę się i no nie no, jeszcze trochę czasu i pójdę dopiero. I tak, byłem na tą, w ogóle tą receptę zobaczyć, a babeczka mówi, że ona jest nieważna. Ja sobie myślę, hello, jak to? I tak sobie myślałem najpierw, no dobra. Potem tak wychodzę, bo jakby ja chciałem tylko cenę zapytać, więc tam, czy ona jest ważna, czy nie. To mi tam jakoś bardzo, no zależy mi, żeby była ważna, ale no wiecie, jakby tylko byłem zapytać cenę. I tak wychodzę, ona jest ważna do 26 roku, sobie myślę, hello, chyba ktoś nie umie czytać. Chyba że ja nie ogarniam, ale wątpię. Zrobiłem sobie herbatkę, tak jakby ktoś jeszcze nie zauważył. Wracam na górę, obejrzę sobie jeszcze serial, bo mam dużo jeszcze czasu do 11. Takie moje plany. W ogóle jest taka ładna pogoda, świeci słoneczko gdzieś tam. Bo przez ostatnie kilka dni lał deszcz codziennie. Wczoraj też cały dzień lał. Dopiero na koniec dnia wyszło trochę słońce i była ładna tęcza przy jakby tam na niebie. Więc od wczoraj, od wieczora dopiero słońce. Zobaczymy jak długo. Teoretycznie patrzyłem, ma 2 dni nie padać, a potem znowu deszcz. Widzimy się przed. I w sumie to żartowałem, nie zobaczycie jak wygląda, bo wyglądam okropnie. Jakby ja nie wiem, co poszło nie tak. Byłem z Pawłem tego fryzjera i on naprawdę wygląda okej. Jakby spoko. A byłem u tego samego co ostatnim razem i wtedy naprawdę, naprawdę było dobrze. A teraz?
Nie wiem. Ja nie wiem, co mam ze sobą zrobić. W piątek trzeba zanieść papiery do szkoły, tutaj na uczelnię. Znaczy wiadomo, nikt nie będzie na mnie zwracał uwagi. Ja też mam opinię innych ludzi głęboko gdzieś, więc to, co oni tam pomyślą o mnie, to jakby nie obchodzi mnie to, co inni myślą widząc mnie. Ale samo to, że jakby patrzę w lustro i wyglądam jak... Właśnie tak. Na szczęście są wakacje i jakby nie muszę nigdzie chodzić, nie mam pracy, pozdro. Więc nie wychodzę na dłużej z domu, jakby praktycznie tak. No chyba, że gdzieś trzeba, no to dobra, ale to sobie założę czapeczkę i pozdro. Albo kaptur, a tak to nie no. Masakra. Co mam zrobić, jak wróciłem od fryzjera i wyglądam jak gówno?
Przykro mi, że tak się czujesz. Może warto porozmawiać z fryzjerem za jakiś czas, żeby zobaczyć, czy da się coś poprawić. Czasem włosy wyglądają inaczej, gdy się trochę ułożą. Może spróbujesz jakiejś nowej fryzury lub zmienisz sposób stylizacji. Jakie masz teraz włosy?
Srakie. Wyglądam, jakby mnie prąd pokopał. Co mam zrobić ze swoim życiem?
Ja. Przykro mi, że czujesz się tak źle. Pamiętaj, że zawsze możesz porozmawiać z kimś, komu ufasz.
Wracam do oglądania YouTube'a z kapturem na łbie, bo czuję się jeszcze gorzej niż wyglądam. I w ogóle pogoda się popsuła. I jest szaro-buro i ponuro i no niby nie... Ojejku, niby miało nie padać, ale nie wiem. Myślałem, że leje. Nie wiem, co to jest, po prostu. O, długo nie musiałem czekać, już leje. Chyba tego nie widać, ale leje. Jak smakuje? Papryka. Jak paprykowe te chipsy. No, mamy kolejny dzień. Ja się wczoraj już nie odzywałem, bo przechodziłem załamanie nerwowe. Po zobaczeniu siebie w lustrze. W ogóle dzisiaj rano wstałem, jak się zobaczyłem w lustrze i zapomniałem, że byłem wczoraj u fryzjera, to znowu się załamałem. Udało mi się wczoraj załatwić tego lekarza. Mam wizytę w sierpniu dopiero jakoś na początku, więc nie najgorzej, bo mamy połowę lipca, więc naprawdę w miarę szybko, myślałem, że będzie gorzej. Chociaż tak, tam gdzie byłem się nie udało zapisać, bo nie było terminu, więc musiałem do innego, ale dobra, nieważne. Ważne, że się udało. Wróciłem w ogóle z zakupów, byłem na zakupach sobie z Pawłem. Akurat miałem do dzisiaj bilet miesięczny jeszcze, więc to wykorzystałem. I kupiłem sobie taką bluzę, patrzcie. Ładna, to ja, hello. Ała. Taką czapkę, bo to jest porażka. I przy okazji takie spodnie, bo to było na przecenie, więc czemu nie skorzystać, im taniej, tym lepiej. I przy okazji jakieś takie proste basiki, bo potrzebowałem. Patrzcie, my jesteśmy Polo Gang. Z kołnierzykiem lubię koszuleczki, więc sobie wziąłem taką i jeszcze jedną jakąś gdzieś jest. No i to tyle na razie, także hello. Powiedzmy, że jeszcze miałem zwykłą białą, taką prostą, zwykłą. Ach. Taka drzemka wleciała, że ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Hello, mamy czwartek, prawie 13, ja dopiero wstałem, nie dopiero, ja wstałem z drzemki, dlatego mam takie czerwone oczy, chyba mam. Proszę mi powiadomienie, nie widać go tu, że status mojej rekrutacji coś tam, coś tam uległ zmianie, więc idziemy zobaczyć, czy przyjęli mnie na studia, o ile to jest to, o jest tutaj, o ile to jest to powiadomienie. Wyglądam trochę creepy, ale nie patrzmy na to, ja ledwo wstałem, tak? Dobra, uwaga, odpalam to. Włączam, aha, dopiero na pocztę i muszę włączyć to, kliknąć w linka. Co? Dobra, uwaga, klikam w to, zgłoszenia rekrutacyjne. Aha, bo to jeszcze nie ma decyzji, ale jest status zakwalifikowany. Tego jeszcze chyba nie było. Dobra, to... Dobra, zakwalifikowany. Zobaczymy, dam wam znać potem, czy będzie, jaka będzie decyzja, bo jest na razie brak. I dobra, jednak jestem troszkę upośledzony i to nie działa tak. To, że zakwalifikowany, właśnie to, że ja się zakwalifikowałem, Boże, ale słowo trudne. I jakby ja muszę teraz znaleźć tam papiery i dopiero wtedy decyzja 30 lipca, ale jestem głupi. Ja chciałem dzisiaj czekać na decyzję, a muszę najpierw znaleźć papiery. Także pozdro. Zakwalifikowałem się. I muszę teraz jakieś papiery tam wydrukować i uzupełnić coś. Już nie pamiętam, jak to było, ale że ja myślałem, że już jest dzisiaj decyzja, ja to robię już drugi rok z rzędu. Nie wiem, co mnie opętało. Nie mogę włączyć laptopa pomocy. Ogarniam to wszystko. Trzeba przynieść. Ja nie wiem, czy ja w poprzednim roku tego nie przeczytałem, że trzeba mieć ksero tego świadectwa dojrzałości, bo już nie zastanawiam. Oryginalne hello i kopię, plus ankietę osobową i zdjęcie. Jestem gotowy. Mami powie, ale takie brzydkie zdjęcie pan daje, ja przepraszam, taki się urodziłem, ma pani problem? Mamy piątek, godzinę 12:30, ja będę szedł zanieść papiery do uczelni, nie do szkoły. Ogólnie wstałem dzisiaj o 5, więc nie wiem, co się stało. I poszedłem spać koło 10 i tak sobie spałem do 13. Ja wstaję, mówię, ej no, 13, przecież mam tyle czasu. Miałem tylko godzinkę, więc szybko poszedłem się wykąpać, ogarnąć i mam teraz jeszcze 20 minut i idę jeść. Dobra, zjadłem, umyłem ząbki, mam jeszcze z 5 minut, więc spoko. I co? No i tyle, jedziemy tam. Złożyłem tylko na jedną uczelnię i będąc pewnym, że się dostanę, nie wiedziałem tego, ale liczyłem po prostu na to, bo nie miałem pomysłu na inny kierunek, ten też nie jest jakiś mega super, ale tam nie ma nic, co by mnie jakoś bardzo ciekawiło. Wiem, że ktoś może powiedzieć, że skoro cię nie ciekawiło, to po co idziesz na studia, ale Przestań. To moje życie. O, wróciłem, mam 17:40. Udało się wszystko ładnie, jestem przyjęty na studia. No nie mogę tak robić ciągle. Jestem przyjęty na studia, pozdro, od października zaczynam od nowa moje życie studenckie. Czy się cieszę? No, po części. Poszedłem tam i najpierw czekaliśmy w kolejce. Ona nie była za długa, ale dobra. Potem wchodzę i tak sobie już wszystko tam ładnie robię, przyklejam zdjęcie, daję jej papiery, a pani, że tutaj się nie zgadza numer czegoś tam, świadectwa, coś tam, coś tam. Sobie myślę, ale jak to się nie zgadza? Ona mi pokazuje, że sobie przepisałem i ona, no to idź tam do komputerka, zaloguj się, wydrukuj to. Sobie myślę, ale jak mam wydrukować? No i tam przepisałem, zrobiłem ten numerek jakby poprawny, wpisałem, klikam drukuj, nie drukuje się, mówię, nie, no chyba się popłaczę. I tam jakaś inna pani mi pomogła i wydrukowałem, zamieniłem. Poszedłem jeszcze raz, przykleiłem zdjęcie i udało się, więc wszystko poszło zgodnie z planem. Witam, dzień dobry, mamy środę, godzinę 8:40 parę coś. Ja mam około 7 minut do wyjścia, albo i nie. Jestem w potrzasku, jeszcze nie mam ząbków, potrzebuję do toalety, potrzebuję umyć włosy trochę. Nie wiem, co się dzieje, bo ja zacząłem oglądać YouTube'a, jak jadłem śniadanie i jakoś minęło 20 minut. Śpieszmy się. Co się okazało, że pociąg jest spóźniony, <clears throat> a ja się śpieszę do kina, więc nie wiem, czy zdążę. Najwyżej wejdę po reklamach, wpuszczą mnie, mam nadzieję, bo to jest jakiś scam. Update, jestem na kolejnych zakupach.
Nie no kurde, co ty nagrywasz?
Call me baby. Widzimy, jak leje. Call me baby, czekamy, bo przestanie lać. Żartuję, mam parasolkę. Call me baby. Hello, wróciłem, mamy godzinę 15:40, rano w kinie. I ogólnie, a byłem na Jak wytresować smoka, więc ogólnie bajka była fajna, jakby no wiedziałem, co się stanie, no bo to był remake, ale ogólnie ładnie zrobiona, świetnie się bawiłem, siedziałem obok jakiejś starszej pani i sobie razem oglądaliśmy, świetnie. Ale w ogóle jakiś taki dzisiaj dzień z dupy. Rano poszedłem na pociąg, opóźnienie. Dobra, siedzę w tym pociągu, mówię, no trudno, no najwyżej trochę się spóźnię, znaczy spóźnię, no i tak miałem zapas czasu, ale spóźnię się jakby miałem wysiadać wcześniej, bo potem miałem sobie iść na pieszo do manufaktury, bo tam jest kino. No i sobie siedzę w pociągu, a najpierw on przyjechał z opóźnieniem i siedzę tam i miał jechać opóźnienie 15 minut, po 15 miał pojechać, mija 15, potem 20 i taka pani mówi, że idzie zapytać tam kogoś tam. No i ona wraca i ona mówi im, że on dopiero za 5 minut pojedzie, ale nie są pewni, czy pojedzie, tylko to będzie test. I przyjechał drugi pociąg, który miał zaraz odjeżdżać, więc mówię, dobra, to się przesiadam na tamtego, bo zanim ten odjedzie, to tam będziemy w podobnym czasie.
A jeszcze nie wiadomo, czy tam pojedzie. Przesiadłem się na drugi pociąg, patrzę, ten odjeżdża. Mówię, no pojechałem tym, na szczęście wszystko się udało. W miarę byłem o czasie, plus taki, że jak miałem film na 10:20, no to dopiero film o 10:40 się zaczyna, bo są reklamy, więc to mnie uratowało. Szedłem na pieszo, bo mi uciekł tramwaj spod nosa, dosłownie minutę przed przyjechał czasem. I szedłem na pieszo, biegłem, nie dobra, nie dramatyzuję tak, ja nie biegam, ale szedłem szybko. Na każdych światłach stałem na czerwonych, więc mówię, to będzie cud, jak zdążę, ale udało się. No i potem poszliśmy z Pawłem do galerii zjeść, bo byłem głodny. I potem pojechaliśmy do drugiej galerii, bo tam było za dużo ludzi. I kupiłem sobie taką lampę solną. Ona była w Action, tak. I właśnie kiedyś chciałem ją kupić, bo ona kosztowała chyba 40 zł czy 30, już nie pamiętam, coś takiego. I właśnie od jakiegoś czasu na nią tam polowałem i nigdy jej nie było i tak już zapomniałem o tym. I dzisiaj patrzę i jest. I ona jest taka fajna, malutka, można sobie na biurko postawić i nie będzie tyle miejsca zajmowała. No, tylko mam nadzieję, że ona nie będzie zepsuta. No i w końcu mam, zobaczymy. Słodka, taka malutka, właśnie o coś takiego mi chodziło, żeby ona sobie, aha, ma jeszcze tą folię, żeby ona sobie tylko stała na biurku i nie zabierała dużo miejsca. Hello, jestem. Wyjąłem lampę, podłączyłem, myślałem, że już nie działa, ale jestem troszkę... I nie skapnąłem się, skoro jest lampka w zestawie, to trzeba włożyć. I też nie wiedziałem, jak to zrobić, więc poszedłem do taty i mi włożył tam żaróweczkę. Tada! Trochę się jeszcze sól z niej sypie, a może i tak cały czas będzie, nie wiem. Trochę to otegowałem, żeby ta sól zleciała. I chyba nie jest najgorzej. No ładna, bo jest taka malutka na biureczku, więc idealnie. O to chodziło. To sobie właśnie jeszcze te spodnie, ale to mniejsza. W ogóle tam jest ta duża lampa solna, ale ją oddam rodzicom, ona jest za duża i ciężka. Właśnie chciałem taką na biureczko, a to jak położyłem na biurko, to zajmowała dużo biurka. A ta jest malutka, ładna i elegancko.